Witam, jestem Miki sto jedenaście iks iks, a w tym poradniku wytłumaczę Wam dokładnie, jak pobierać filmy z YouTube lub z wrzuty lub z innych portalów, gdzie można coś pobrać. W moim przypadku będziemy pobierać z YouTube. Także wchodzimy na YouTube. Niekoniecznie na YouTube. Mówiłem już na początku, ale ja będę mówił YouTube, ponieważ teraz pobieram z YouTube, z YouTube, ale Wy nie musicie z YouTube. Dobrze, więc wchodzimy na YouTube i wpisujemy tytuł filmu lub piosenki, zależy co chcemy pobrać. Ja sobie pobiorę Grubsona. Mm. Następnie wchodzimy na zrzuta kropka e u. Teraz ponownie wracamy na YouTube i wchodzimy w nasz yy, wideoklip lub to, co chcemy pobrać i kopiujemy tutaj link. Kopiujemy link tego klipu. Wklejamy go na zrzutę i klikamy pobierz. YouTube możemy już zamknąć. Klikamy pobierz, czekamy chwilę i pojawia nam się taka strona zapiska kropka p l. Wcześniej byliśmy na zrzucie, teraz już jesteśmy na zapisce. I znowu mamy nasz link i... Oj, przepraszam. I ponownie klikamy pobierz. Czekamy chwilę i pojawi nam się trzy opcje. Pobierz audio, pobierz wideo i pobierz szybciej. W moim przypadku jest to audio, więc ja nacisnę pobierz auto. Wtyczka Java, czyli pozwalamy Javie na uruchomienie. Czekamy chwilę, po czym pojawią nam się opcje, ale to trzeba chwilę poczekać. To jest taka jakby mini instrukcja.